Witam, dzisiaj będzie taki nietypowy film, dlatego że jadę właśnie do kolegi, bo tam trochę drewna ma do pocięcia. Poprosił mnie o pomoc i kilka metrów dębiny będę ciął dosyć, nie widziałem, ale z tego co mówi, dosyć cienkiej, więc wziąłem sobie trochę sprzętu i dzisiaj taki test zrobię nietypowy, dlatego że będę chciał po prostu zobaczyć, która pilarka się najlepiej sprawdza w takim normalnym domowym zastosowaniu. Po prostu mamy kilka metrów do pocięcia cieńszego drewna i którą będzie mi się cięło najlepiej. Mam tu kilka sztuk różnych, zobaczymy, bo wiadomo, że nie zawsze najważniejsza jest moc. Czasami liczy się to, czy jest wygodna w pracy, czy ma dobrą amortyzację pilarka, albo po prostu czy jest lekka, tak? Bo jak musimy się schylać, no to wolimy wtedy lżejszą pilarkę. Dlatego mam różne modele, różnej mocy, różnej wagi i <laughs> będę chciał zobaczyć, którym najlepiej będzie mi się pracowało. Z tym, że nie będzie to jakaś taka relacja zbyt dokładna, czy coś takiego. Jakieś tam oczywiście zdjęcia spróbuję zrobić, jakiś film nakręcić, ale że tak powiem, najważniejsze jest, żeby zrobić robotę dzisiaj, więc nie będę się do tego przykładał, tylko jakieś tam wstawki na pewno Wam dam, ale to nie będzie jakieś dobre filmowanie. Także zobaczymy, która z nich się najbardziej sprawdzi i na koniec oczywiście będę chciał Wam powiedzieć, jak mi się którą cięło. Na początek mamy Stihla MS 162, czyli takie lekkie, mniejsze urządzenie. Bardzo fajnie się tym tnie cienkie gałęzie 10-15 cm, ale powyżej już trochę brakuje mocy. Oczywiście ona sobie radzi nawet z grubymi materiałami 30 cm i więcej, ale za wolno to po prostu idzie, żeby to była praca komfortowa i szybka. Do drobnych gałęzi tak jak najbardziej świetnie sobie radzi, prawie że równie dobrze jak trochę większe, cięższe maszyny, ale z tymi trochę grubszymi, a tutaj no różne były, nie było bardzo grubych, ale powiedzmy, że takie średnie, no to już po prostu szło za wolno, wolałem ciąć je trochę mocniejszymi sprzętami. Ta tylko do, mówię, 10-15 cm, wtedy było szybko i komfortowo.
Tutaj z kolei mamy Husqvarnę 135 Mark II i praktycznie to samo co Stihl. Ona jest troszkę mocniejsza tak ogólnie, ale nie sprawiała się jakoś lepiej w materiale. Powiedziałbym, że tak samo. Czyli generalnie te mniejsze pilarki. No tutaj trochę ten materiał był dla nich za gruby, bo to są tak naprawdę urządzenia do naprawdę cienkich gałązek. Ewentualnie jeśli ktoś ma mało materiału do cięcia, nie chce kupować drogiej maszyny, jakiejś cięższej, no to wtedy wiadomo, że może sobie i taką poradzić, nawet grube drewno przeciąć, jeśli nie ma tego dużo i chce zaoszczędzić. Ale to nie są maszyny do komfortowej pracy w grubszym drewnie, tylko w cienkim, naprawdę cienkim. Tutaj z kolei widzimy Echo CS 310. Oczywiście to jest podobna kategoria jak dwie poprzednie i dokładnie tak samo się sprawuje, czyli cienki materiał ok, grubszy wolałbym czymś cięższym, mocniejszym, ale tutaj akurat ono mi się najgorzej sprawdzało w tym materiale ogólnie, dlatego że ten łańcuch, który ma w tej chwili na sobie, on jest, ograniczniki ma zdjęte do miękkiego materiału, czyli dosyć mocno i tutaj mi bardzo łańcuch szarpał. Było nieprzyjemnie. Poza tym szybkość była ok, ale było dosyć nieprzyjemnie. Teraz widzimy z kolei McCullocha 450 Elite, czyli taka już mocniejsza maszyna, 2,7 konia i muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie się tutaj sprawdził. Taka, jak widzicie, zestaw tnący, prowadnica taka króciutka, 30 cm tylko, ale do takiego drewna to i niepotrzebna była tak naprawdę dłuższa. Śmiało starczała w każdym praktycznie klocku na całą szerokość, bo tutaj były właśnie takie 30 cm największe, może troszkę większe niektóre, ale generalnie łańcuch miała bardzo dobry, świetnie naostrzony, pięknie wchodziła w materiał.
Tutaj z kolei widzimy Echo 4920, czyli taka maszyna około 3,3 konia mocy i sprawowała się w materiale, można powiedzieć, że troszkę lepiej niż nawet McCulloch. On był słabszy, jeśli chodzi o moc, ale za to łańcuch miał super naostrzony. W tej był no, dobrze naostrzony, ale nie tak świetnie jak w tamtej. Lepiej wchodziła tamta. Generalnie uważam, że właśnie do tego typu materiałów, tak jak teraz widzicie, 20-25 cm, to te pilarki około w okolicach 3 koni, one świetnie się sprawdzają i tutaj po prostu niepotrzebny jest mocniejszy sprzęt. Naprawdę, do tego materiału, nawet trochę grubszego, 30 cm, świetnie sobie radziły, chociaż w 30 cm materiale te mocniejsze maszyny, które za chwilę zobaczycie, będą szybsze i przez to trochę, że tak powiem, może lepsze dla niektórych, zależy kto co lubi, bo one są znowu cięższe, podczas gdy tutaj mamy taki balans jest optymalny między ciężarem a możliwościami maszyny właśnie w tego typu materiale, w tej grubości materiale. A teraz widzimy Husqvarnę 365 i ona już, powiem Wam, że jest nawet do tych grubszych, tak jak tutaj teraz widzicie, klocków bardzo szybko przecina, śmiało. Tutaj akurat ten może jest taki nie za bardzo zdrowy, więc łatwiej go było przeciąć, ale mówię ogólnie z całej pracy, że ona była maszyną, która tak najbardziej mi pasowała do tych grubszych klocków. Była trochę w tym szybsza i lepsza od poprzednich Echo 4920 i McCullocha oczywiście, ma dużo więcej mocy. Także trochę cięższa, ale jeszcze nie aż tyle, żeby to przeszkadzało za bardzo i bardzo mi tu się dobrze sprawdzała. Do tych cieńszych materiałów ona już byłaby trochę za ciężka, za mało poręczna. Wolałbym McCullocha wtedy, ale ogólnie myślę, że byłaby dobra do tej pracy. Trochę ciężkawa, ale dobra. Zależy kto co lubi, jak uważa.
A teraz widzimy pracę Green Catem 750, czyli chińska maszyna. Wszystkie poprzednie były tak zwane markowe, a tutaj mamy typowego Chińczyka, ale powinna być najmocniejsza z nich wszystkich, nawet mocniejsza od Husqvarny 365 prawdopodobnie. I rzeczywiście mocowo była może troszkę mocniejsza od niej, ale też zauważcie, że tutaj mam najdłuższą prowadnicę i powiem Wam, że to też robiło dużą różnicę przy komforcie pracy, bo tak jak tutaj nawet widać, przez chwilę było, ja stałem sobie i normalnie można było na stojący ciąć, nie musiałem się tak bardzo schylać, albo tutaj, tak jak widzicie, tnę z góry stosu, a stoję za stosem. Stoję dość daleko, może nie widać tego w tej chwili, ale ja stoję dość daleko za stosem, a i tak mogę sięgnąć do góry i ciąć od góry ten materiał, dzięki właśnie tej długiej prowadnicy. Czyli tutaj można powiedzieć, że bardziej prowadnica dawała plus, bo jeśli chodzi o samą pilarkę, to cięło mi się nią, można powiedzieć, że bardzo podobnie do Husqvarny 365. Jeśli by miały takie same prowadnice, a później zamieniłem tą prowadnicę od Green Cata, dałem do Husqvarny, więc przez chwilę ciąłem tamtą w ten sposób. I powiem Wam, że komfort cięcia, ciężar, moc taka odczuwalna były bardzo podobne do siebie. A więc teraz już podsumowując to całe moje cięcie, powiem tak, że te trzy najlżejsze, najmniejsze pilarki, one tak naprawdę optymalne były tylko do tych najcieńszych gałęzi, najcieńszych materiałów, więc tutaj raczej prawie że nimi nie pracowałem, jak już sprawdziłem. Później ten McCulloch, czyli te średnie pilarki około 3 koni, one były, że tak powiem, najbardziej optymalne do wszystkiego. Nawet te cienkie gałęzie cięło się w miarę komfortowo, bo nie są one, te pilarki koło 3 koni, nie są aż takie ciężkie, więc można było ciąć zarówno cienkie gałęzie, jak i te grubsze tutaj 30 cm i 35, nawet do 40 było ok. Chociaż w tych grubszych znowu lepsze były te mocne pilarki, bardziej mi pasowały i ten gruby materiał ciąłem tymi do końca, tymi dużymi urządzeniami, ale znowu w tym cieńszym one były za ciężkie, za mało poręczne do tych cienkich gałęzi całkiem, więc tak naprawdę do tej pracy optymalne moim zdaniem były właśnie te większe urządzenia i średnie. Te małe mogłem zostawić w domu tak naprawdę.
Taki mój wniosek. Zależy oczywiście, kto jaki ma materiał i kto co lubi. Natomiast to, co przy takim cięciu ze stosu może być fajne, to na przykład, jak teraz widzicie, stoję sobie w pionie i tnę na dole kłodę, czyli długa prowadnica, zwłaszcza oczywiście w mocnej pilarce, bo w jakiejś słabszej to by się nie sprawdziło, ale jak mamy mocną pilarkę, to długa prowadnica pozwala sięgnąć albo bardzo nisko, albo bardzo wysoko, albo bardzo daleko i ta długa prowadnica mi się tutaj też podobała. Także takie moje wnioski. Napiszcie, jakie wy macie doświadczenia. A na dzisiaj to będzie wszystko ode mnie. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.